O kurczę, ale rano. Która to godzina? Ale jestem głodny. Siemka, co jest na śniadanie?
Czekaj, sprawdzę w lodówce. Yy, jakaś przeterminowana zupa, nic więcej.
W takim razie musimy iść zapolować.
Dobra, w takim razie bierz broń i się przygotuj, bo idziemy na wyprawę.
Hmm, hmm, hmm. Pompa, hmm, hmm, P M. Dobra, wystarczy. Chodź za mną, ja już nie raz polowałem.
No nie wiem, ale prowadź. Co to tam świeci? Chodź, szybko! Ej, co to jest? Weź ten niebieski napój i chodźmy dalej.
Zaczekaj chwilkę, zaschło mi w gardle, muszę się napić.
Widzisz te lodowe krzesło? Mogą być tam cenne rzeczy. O, bałwanki! Może się w nich skryjemy, to nikt nie będzie podejrzewał, że to my.
Dobry plan.
Ja biorę prawego bałwanka.
Okej.
I widzisz ten food truck? Może być tam jedzenie. Rozwalmy go.
Nie da się, jest zbyt mocny.
O kurde. Ej, czy ty widzisz to, co ja?
I zostań mym banankiem, stań wczesnym porankiem.
Ej, ty się skup lepiej tutaj na jedzeniu, a nie śpiewaniu.
Stań wczesnym porankiem. Umiesz tak?
Ej, widzisz to? Tam za kamieniem coś się poruszyło. Podejdźmy tam powoli, a może będziemy mieć jeszcze dzisiaj obiadek. O kurde, co to jest? Kto to jest?
Proszę, nic mi nie róbcie, zgubiłem się.
Zabierzmy go do domu, będzie wyżerka.
Idziesz z nami, tylko nie próbuj nam uciec, bo będzie tylko gorzej.
Do kąta! Już!
Proszę, wypuśćcie mnie, mam rodzinę.
Dobra, koniec gadania, idziesz na razie do celi, a później pomyślimy.
Piona! Słyszałem, że w latarni morskiej może być zapas żywności, więc chodźmy na samą górę zobaczyć jeszcze.
Dobra, w takim razie pójdę pierwszy. Ej, z tej wysokości w ogóle fajnie się lata na lotni. Możesz zobaczyć sam. Rozwalę tylko podłogę, a ty się przygotuj do lotu.
Aaaa!
Nie! Nie!